Pochować.
Dzień dobry wszystkim w ten magiczny dzień mój urodzinowy. Dzisiaj kończę jak zawsze 25 lat i z tej okazji przyjechała do mnie moja kochana mamusia, która obiecała, że zaśpiewa dla mnie piosenkę. Ona jeszcze o tym nie wiedziała, więc ciekawe, co wymyśli. Proszę, mamusiu.
No i tu jest zaskoczenie, bo muszę pomyśleć, co mojej córeczce by tu ładnego zaśpiewać. A więc, no, pomysły, pomysły, niech przychodzą do główki, jaką by jej tu pioseneczkę ładnie zaśpiewać. Myślę, myślę. Powiedz mi, córeczko, co byś chciała usłyszeć takiego.
Może zaśpiewać Moja córusiu kochana.
No. Moja córuś moja, moja ty kochana, jak byłaś maleńka, jak byłaś maleńka, taka córeńka. Kocham cię mocno i nie przestanę, bo ty jesteś moje dziecko jedyne kochane. Bo ty jesteś moje dziecko, jedno, nie tylko jedyne. Ale dzisiaj przy święcie mogę ci przysiąc, kocham cię nad życie, kocham cię, moje słoneczko.
Dziękuję. To cała moja mamusia. Więc od razu dzień mija milej, od razu się rozpromieniłam, bo nikt nas tak nie kocha jak nasi rodzice. Dziękuję, mamusiu.